Witam was wszystkich na długo oczekiwanym pewnie odcinku z Clash Royale'a. Dawno go nie było, bo w sumie nie miałem tu co robić i dalej w sumie nie mam, ale nie byłem taki, że nie ma, bo nie ma co robić, tylko biorę się do działania. Była ostatnio aktualizacja, która wprowadziła o wiele, wiele więcej poziomów i z chyba dziesiątego mam teraz dwudziesty siódmy. Więc dzisiaj może zagram sobie. Nie pamiętam, czy tym dekiem grałem? Chyba nie. Jakie tutaj jeszcze mam? Dobra, <laughs> będę grał różnymi dekami, naprawdę. Nie wiem, czemu nie ma tutaj party, tylko jest battle. I to mi się nie podoba. <laughs> Dobra, zagram po prostu zwykłą grę. Nie ma co robić. Jestem ciekawy, czy spadnę do zera i czy się wkurzę. Jedenasty, dziesiąty. Rób, robisz coś? Dobra, witch. Jestem u babci w ogóle i mam kulę teraz, bo miałem wypadek. Ale nie będę tak się zagłębiał w tym, te- zagłębiał w tym temacie. Nie wiem, czy tylko tak jak ja... Nie wiem, czy tylko ja mam tak, że tak dziwnie na dole jest zrobione, czy ja mam tylko teraz tak zbugowane. Dobrze, atak. Electro Wizard? Nie wiem, i Prince. Wydaje mi się, że on ma taki specjalny deck zrobiony na Skeleton Army. A ja to mam. Dobra. Mother Witch. Za, za daleko, za daleko ją dałem. Uff, dobra. Jeszcze ona dała tego, ale no ona mi pokona. Aj, aj, aj. Dobra. Witch na witch. Tylko że ja mam większy level na niej. Fireball. Oh no, oh no. Dobra, zaraz Sparki. Sparki zaraz poleci.
Oj. Jednak nie. Dobra, Skeleton Army. On ma taki specjalny deck, co kontroluje to Skeleton Army. A z drugiej strony w sumie nie. Znowu Mother Witch. Hmm. Flying Machine. Potrzebowałbym teraz Fireballa. Niestety go nie mam. On ma lek... O, jest, jest, jest. Się teraz nie patrzę, co będzie następne, tylko po prostu używam. Dobra. To chyba nam pójdzie dobrze. Wszystko pójdzie dobrze. Mam nadzieję, że to wygram, ale nie no, na sto procent. Tak przynajmniej... O nie. Tak to jest, kiedy na sto procent, a tu jeszcze. Dobra, elektro. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, jest, udało się. I teraz fireball. Jest, udało się. Co prawda jedną koronką, ale jest. Dawno nie miałem tego uczucia, że wygrywam Clash Royale. Bo w sumie z pierwszej strony długo nie grałem, a z drugiej strony po prostu zawsze przegrywałem, kiedy grałem. To znaczy na party. Ja teraz nie wiem, gdzie to jest. A dobra. A tutaj to jest. Hmm. Dobra. Yy, tournament. Siedem razy eliksir znowu. Postaram się. Jak najczęściej będę chciał grać to wyzwanie. Razy dw... Hmm. No dobra, zagram sobie to, bo bardzo lubię te mm, drafty, bardzo lubię. Przynajmniej kiedyś lubiłem. Dobra. Oni. On. Jak ktoś powie, że źle, to... O! Lubię Egzę, ale nigdy nie miałem okazji grać nim. Wszystko z lewej strony wybrałem. Hmm.
Zapy? O, jest teraz ich więcej. Kurde. A w sumie dałem egza. Kurde, co ja zrobiłem? Czekam. Help me. Pomocy. O nie, on ma Wizarda. No już po pierwszej wieży. Fenix. Pierwszy raz nim gram. No, dużo zadaje. Zniszczyli mi to jajko. Dobra, znowu Royal Recruits. Dobra, dobrze, że ja mam tego zapa. A on już, o, już się śmieje ze mnie nawet. Co? Skąd ma już drugiego? Czy będzie kolejna porażka? Błagam, żeby chociaż raz wygrał na filmie. Dobra, przynajmniej mi się odrodzi. Niepotrzebnie tak szybko użyłem zapa. Dobra, znowu. O matko, ten golem mnie tak wkurza! Mało komentuję w ogóle. No i to już koniec będzie. No jeszcze, jeszcze ktoś jego ogląda. Nie mam szans. Bo jeszcze ten się dopadł. Nie, dobra, nie, nie. Prawie. Aj, nie ma szans. Nawet jednej wieży nie zniszczę. O. Dla beki już dam tej Royal Hogsy. Proszę. Piątka. Dobra. Nie będę jednak w to grał.
Hmm. Dobra. Zagram dekiem goblinami na party, bo czego tu można się nie spodziewać. Już dziewięć minut trwa ten odcinek, tak szybko to zleciało. Ej. No. Dobra. Domek goblinów. Mam nadzieję, że nie mówię za cicho. Dobra. O nie, on ma to... Super, to fajnie mi pójdzie. Jak on ma takie rzeczy, to... Nigdy nie pokonamy takich, że... Witch, Dragon, Baby, Dragon. Kurde, nie, znowu nie umiem się wysłowić, tak to jest zawsze. Baby Dragon, Witch i Valkyria. No po prostu pięknie. Źle położyłem. No i te gobliny od tej matki są najlepsze, bo one mnie ratują. Oprócz tego, kiedy wyskakują. Mm. Dobra, Goblin Gang. W ogóle teraz dzisiaj się dowiedziałem, że oni to zmienili na trzy gobliny, spear, na trzy spear gobliny i na trzy na zwykłe. Dobra, to, o, Goblin Barrel. Jeju, ja się... O, no już pierwsza wieża. Mam nadzieję, że chociaż tu wygram. Jestem mało komen... Jestem cichy. Mało komentuję. Mam słabe poziomy kart. No, rób coś, człowieku. Czemu czekasz na balona? A jednak nie. Szybko pokonajcie. Dobra, jedną pokonał. Goblin Gang. Nie, tam się za dużo dzieje. Goblin Hut. Tutaj. To...
Dobra, daję tu Goblin Cage i jeszcze zagram jedną grę z właśnie na party, double i właśnie już grałem tym deckiem, ale zagram jeszcze raz. Bo w ogóle chciałem wszystkie deki przetestować, ale dziś nie mam tak dużo czasu. <gasps> O! Dawno tego nie miałem. <coughs> Kurde. Kurde, akurat chciałem, żeby odblokować. Goblin Gang. Master Bag. Jak w ogóle, w ogóle moje mastery wyglądają? Oj, dużo nie mam. Odkąd tak, odkąd wyszły te karty, to tak długo nimi nie grałem. Valkyrię kiedyś lubiłem, ani razu nią nie zagrałem, odkąd wyszedł ten update. Princeska też. To tutaj mamy w tym sklepie. Nic ciekawego. A myślicie, że to był dobry pomysł, żeby klucz wykorzystać? Nie. Dobra, zagram tym deckiem, który dosyć lubię. <clears throat> Kurde, przestań kaszlo, kaszleć. Mam nadzieję, że mnie znowu dobrze słychać, bo ja tak cicho mówię. Yy, nie tym deckiem, tylko o, szóstką. Nie, szóstka to nie była. Piątka. Tak. Zagram, że tu chodzi, że oczywiście dajemy Skeleton Barrel, Mirrora i Klona. Party. Ja już się tak przyzwyczaiłem, że tutaj po prawej jest to. Przepraszam za to. Dobra, ostatnia gra. I muszę iść. W ogóle wesołego Halloween, jeżeli to dzisiaj wrzucę, ale wątpię, bo to nagrywam w Halloween. No i X-Bow. Nie! Dobra, dawaj loga. Ten freeze w ogóle mi ratuje życie w tym deku. Dobra. Jeszcze czekam na klona.
Serio. Dobra. Witch. Oh, jeju. Ten gracz, co jest ze mną, on jest wspaniały. Dobra. Czekam na klona, bo jest następny. Sparki. Przy okazji mogę sobie wybrać, czy chcę na przykład kopiować Spear Gobliny, czy, czy Skeleton Barrel, ale głównie Skeleton Barrel. Mm, polecę tutaj. Nie mam eliksiru, nie mam eliksiru, nie mam eliksiru, nie mam eliksiru. Nie, co? Jak on to zrobił? Ale... Ach, kurde. No i znowu to przegram. No, raz wygrałem. Czy dwa? Chyba raz. Bo przed chwilą grałem też i chyba wygrałem. Dobra, lecę z X-Bowem. Ach. Chyba freeze. Ten goblin tak stanął, że ani jedna, ani druga wieża go nie sięga. Sparki. No właśnie, on ma zapach. Kurde. Dobra, zaraz znowu to użyję. O, idealnie użył. dziesięć eliksiru, szybko. Kurde, głupia walkiria? Wow, to mi dużo dało. Użyję Freeza, bo on poko... O nie, no prawie pokonał, jednak nie. X-Bow. Ej, bo po lewej tu są. Kurde. No niestety. Muszę kończyć. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie suba i łapkę w górę i nie będę tak tego często mówił. I nie będę żebrał. Żegnam was wszystkich i mam nadzieję, że będzie częściej odcinków, ale teraz mam bardzo dużo czasu, szczególnie, że teraz mam kulę. Życzę wesołego Halloween, yy, ale w, w sumie ja tego nie wrzucę w Halloween. <laughs> Nieważne. Żegnam was wszystkich, cześć.